Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Fabuły. W dzisiejszym odcinku powtórzymy te misje, które robiliśmy na odcinku, bo nie wiem, czy te misje były na odcinku, czy nie. Między innymi mamy misję Devina Westona i to jest od Franklina, bo musimy się przełączyć na Franklina niestety. Musimy chociaż te misje dwa zrobić, poprzednio na odcinku je robiliśmy, ale co, zrobię jeszcze raz. Co mi szkodzi? Zrobię jeszcze raz tę misję w sumie. Mi to nie przeszkadza, widzę, ja mam nadzieję, że wam to też nie przeszkadza. To jest ten inny save, stary save, na którym tym save'ie zakończymy fabułę i po prostu nie będę w ogóle nagrywał już fabuły. Po co to mieć z głowy? Ja chcę przynajmniej raz ukończyć tą fabułę na odcinku. Wszystkie te, wiecie, misje, bo zdarzało się, że nagrywałem tą fabułę, ale później jej nie przechodziłem i przerwałem, więc ja to muszę zakończyć w niedługo. I właśnie dzisiaj będę się starał to zrobić.
All that shit?
I no.
Chop, what you been eating? I gotta get a regimen for your ass.
Więc lecimy do Franklina. Bierzemy fureczkę. I chyba pojadę motorem. Co tam będę się pierdzielił. Więc musimy to niestety zrobić. Więc warto by to było, jakbyśmy to zrobili w końcu jakimś odcinku. I najlepiej zrobić kiedyś z tego daily. No pomyślę na ten daily jeszcze z tego GTA, taki maratonik z GTA 5 fabuły. Więc no wiecie, o co chodzi. Co to jest ze speciala? No bo wiadomo, wbiłem te 200 subów i ja ogłosiłem coś tam mniej więcej special. Ale no jeszcze na ten special nie działa nad tą piosenką, więc będę musiał się też jeszcze podzielić nad tą piosenką. I nie wiem, czy będzie piosenka za 200 subów taka specjalna, czy będzie po prostu piosenka, ale inna. Po prostu normalna piosenka będzie. Na moim drugim kanale. Z okazji tego. Bo normalnie to tam na razie nie nagrywam piosenek, porobię sobie przerwę, ale dlatego, że widzicie te 200 subów, to możemy to faktycznie zrobić. Więc no możemy to faktycznie zrobić. I jestem debilem, pojadę teraz naokoło w ogóle. Tu chyba się wpierdzielmy. Dobra, pojadę tutaj. Więc no jak widzicie, no... O kurde!
Ah!
Ja pierdzielę. Więc no myślę, że zrobię na razie przerwę na drugim kanale z muzyki i tam może być ta specjalna piosenka.
Ah, something don't feel too good.
Bo nawet to będzie piosenka byłaby w styczniu, a tak to może być szybciej. Z okazji tego, że widzicie te 200 subów. Ale jeszcze pomyślę nad tą piosenką. No piosenka będzie trudny wybór, ale special mam naprawdę zarąbisty. Nie chcę czekać do 250 subów, bo ten special zrobić teraz taki specjalny special. Czyli z okazji tego, że widzicie te 200 subów, to możemy faktycznie zrobić jakiś długi maraton z gier. Na przykład, nie wiem, 5 odcinków dziennie, coś w tym stylu. No, to byłby nieziemski. Taki wstępny plan zrobię kiedyś. I możemy tak raz zrobić, na przykład za tydzień, jak mi się uda. Ale wątpię, ja jeszcze nad tym myślę. Ale możemy takie coś faktycznie zrobić. A my lecimy do Davida najpierw Westona, to zrobić tą misję. Bo już tą misję robiłem na odcinku, ale co, no zrobię jeszcze raz. No Jezus, jeszcze ja jestem debilem jeżdżę na tym motocyklu. Więc no.
That's something new.
Już to w ogóle policja była. Ciekawe, żeby zatrzymali tego typa. Bo jest taki mit, że też jak do ciebie ktoś, jak ktoś cię bije, no to ty policja go zabija w ogóle. To jest takie durne już. Dobra, jedziemy tam. Myślę, że uda mi się nam dwa misje nam się uda zrobić na tym odcinku, bo one są bardzo krótkie są nawet. No lecimy tutaj. Zrobimy te szybkie te misje i elo, nie? Oj, sorry.
O. Musimy to ukraść.
Hey, Molly, I'm outside the studio.
All right, go over the wall and find the car on the lot.
And then...
Dobra, pierdzielę. Nie wiem, jak to się robiło.
Fruit salad has pineapple in it. I don't know how many times I have to tell you I'm allergic. Do you understand? Do you understand? Now listen to me. Just get the fuck out of here. I'm sick of looking at your face, Gina.
On tam z kimś gada chyba. <laughs> Dobra, mamy to. Ciekawe, czy to znaleźliby tego trupa. To jest bardzo krótka misja, więc...
They need you on set.
Where the hell is Brandon? Jesus, are you gonna find him? Someone's gonna find him! Get that guy out of there!
Hey, get out of there!
He's not signed off!
You gotta watch out, fool.
What's Brandon doing? What is going on? What are you doing? Is this a kidnapping? Pull over, creepo!
Get off the wheel. I need to get the fuck out of here.
They're coming! Studio security are all over you!
Oh, fuck. We gonna lose these guys.
A jest porąbana ta babeczka.
Is this an abduction?
Nah, you cool? What's this? Spikes? <laughs> Haha, shredded.
No, I'm not cool. Not at all.
I mean, chill out. I'm just interested in the whip.
What do you mean, the whip? I could buy this car with what I make in a morning.
I think you underestimating the value of this automobile. Or
Hey!
overestimating your own talent. Damn.
If you have the car, bring it to Hayes Auto in South LS.
I zobaczę tą typiarkę w ogóle, bo jestem ciekawy, co to ta typiara w ogóle była.
Mr. Weston is marathon training, but he can reconfigure his...
Lol. A nie taka zła była. Dobra. Mamy się naokoło jechać. No mi się da to drugie miejsce, nawet mi się chyba uda to zrobić, jeżeli mi się uda szybko.
Co? Oni trafili w to? Ale zatrzymał się tam ten typek, wiedziałem. A to jest nieskończoność tego, nie? Ale to jest piękne. Kurde, gdzie ja mam jechać z tym? Bo nie wiem. Trafione. A, tutaj ja to na lotnisko, jak pamiętam kiedyś. To jest auto w ogóle Jamesa Bonda w ogóle. Jest tam przy JB, nie? Czyli James Bond. To tak nazwali dziwnie, powiecie, normalnie to by nie nazwali pewnie James Bond, ale... No cóż. No nie bawię się tym, bo jeszcze kamerka będzie się bugowała. Tyłem wjadę. No teraz Lamar tu pewnie przyjdzie.
<laughs> You're developing quite the rep there, Slick. Insurance companies hate these kinds of claims. They don't like cats with the inside edge shorting them either. So how'd it go?
Smooth enough, you know. Movie people.
You know what the irony is? I'm a major shareholder in that same studio, so what we just did is practically legal. Ha! Practically.
Ooh, shit! Look at this motherfucker. You doing it big, my nigga, on the set.
Lamar, what the fuck are you doing here?
Oh, chirped your boy Trevor. It's fucked up when you gotta get your GPS location on your homeboys through a motherfucking speed freak.
Ale Lamar u Kalocha to inaczej wyglądał.
True that. Devin Weston.
Dobra, pomijam to po prostu, wiem co to będzie. Ta misja. A w tym odcinku było, więc zobaczycie też na poprzednim odcinku. Rola życia. Robimy teraz drugą misję u Lestera Lesta, czyli po polsku Leszko. Jak to nazywam? No to pewnie tam jeszcze pewnie gadają.
Hey, Carl, move the fuck over.
I'm out,
To ja fajny streamem przynajmniej. Ciekawe, czy by mnie puścili na tą ten. A jeszcze mnie gonią. Ja pierdolę.
Damn.
Ale po co mi to autko? Znaleźli mnie. Kurde, było blisko, jakby mnie nie widzieli w sumie.
Man, only inch.
Policja w GTA jest głupia jak chuj, nie?
Dobra.
Okay, you know Redwood cigarettes?
Sure.
Jak pomijam, to powiem, co to za misje są. Ale musimy taki serię killer zrobić. To będzie najgorsza misja, widzowie.
Man, sorry about that.
Oh my God!
Lord in heaven!
Dobra. Ciekawe, czy to ten Michael nie dostawał, albo tylko Franklin. Rozjedziemy go. Kurde, chłop tu mnie wkuwa tutaj.
Look out the way. Oof. Get down and lay down. Ain't nothing personal.
No kurwa! XD. To jest jakiś inny, a tam jeszcze jest na łódce, pamiętam. Są chyba 4 cele z tego, co mi się wydaje. No ty szmat! Znaczy akurat tam! Tak szczerze to może zdążę. To jeszcze 2 cele mi zostały. Ten razem to 3, nie? Ale... No Lociu się wpierdala jakimś śmieciem jebanym, kurwa. Ja się tam w niego wjebał w ogóle, widzicie to? Co jest? Czemu akurat to na łódce jest? Się pytam. Tylko że ja mam snajperkę. Kurde, może mam snajperkę, może mam. Mam!
Two down.
Ha! To był ten, że to będzie babeczka. No, że snajperkę miałem przy sobie. Teraz ten najgorszy cel to będzie. To będzie ten cel i kolejny cel ostatni będzie już. 2 kilometry. No się sekund tam nie dojadę, ale może w 30 sekund dojadę tam. Ale to są krótkie misje, więc dobrze, że zrobię teraz je. No czemu ty skręcasz, a nie, czemu nie skręciłeś tam? Ale on skręcił akurat tutaj, no co za debil pierdzielony. Nie mógł tam skręcić na to pole, tylko we mnie musiał się wjebać. Mógł skręcić w prawo, to skręcił w lewo. No co za baran pierdzielony. To skręcił w lewo we mnie, no jak jechałem, no ja pierdzielę. To jest przez jego wina teraz jest, co on odjebał, no ja pierdolę. Mógł skręcić w prawo, baran pierdzielony, nie zrobię tego, nie zdążę już. No bo to tak jeździ, to tym bardziej, kurwa. No się tak wpierają w GTA, no nie jeździ tym z GTA, naprawdę. Zamiast skręcić w prawo, to on skręcił w lewo, no kurwa. Że uniknąłby wypadku przynajmniej, a tak to ja się wjebałem w niego, jak debil jebany nie umie jeździć, no kurwa. Co za szmata, no. Jedna z najgorszych misji, które zawsze gdzieś się wpierdolę, nie? Bo kurwa, to jest takie szybkie auto to ja nigdy nie widziałem. Nawet kurwa stary Rupik byłby szybszy. No do tej umiejętności Franklina chyba trzeba używać. Bo gdzie to będzie ta misja tam ta kolejna? Na jeden sens tego co to się chyba rusza. O, widzę.
Gosh. I'm rich and unhappy.
Lester gonna appreciate this shit.
To był ten akurat, dobrze, że to był ten, myślę, że to będzie inny. No raz, nie, zdążę na chillku, kurde. Ile to zrobiłem w 3 minuty, kurde? Pierdziele. Jest ostatnia misja. No dzięki, gościu. I tak zdążę na chillku. Kilometr tamtego typa rozjadę, albo go... No nie wiem, co zrobię w sumie. Dobra, to będą inne misje, będą to nowe misje będą. Kolejne misje zrobiliśmy u Franklina.
Damn, I ain't got much time left.
O, nie uczyłem internetu, przepraszam widzowie. Kurde. To czekaj, na masę trzeba jechać teraz. To nie jest dobry pomysł jednak, co nie? Ej, no ja go chyba rozwalę na tej umiejętności Franklina. Przydaje się ta umiejętność bez kitu. I to bardzo. A, bo ten będzie tutaj sobie stał w miejscu.
Gościu, jestem od ciebie szybszy. I pyk!
Jesus! What do you want from me?
Co?
This is a big miss of...
O ty gościu.
Oh, man, one time. Okay, that ought to do it.
Dawaj motor mi teraz.
All units advised, we have reported one possibly related to other shootings across the city.
Ale fajny motor miał, on miał baki miał.
Units respond code 3.
Teraz standardowo w góry. Dobra, siema mordeczki. O kurde. O, bebeczka. Nie ma. Tam się tam opalata tam? Potem policja zadzwoni, kurde, to spierdzielam. No kurde, gubić tę policję, szybko. Dobra. Kurde, gub tą policję, kurde. O jest. Robię stunta. Widzowie. To jest trochę porąbane, co ja robię, ale... Może to nie dobry pomysł, a jednak nie dobry pomysł. Stój, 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 stój!
Hey, L, it's done, homie. All of it.
To nie był dobry pomysł jednak. Wow. Dobra, rozwijmy to. 7000. 5 minut. Postęp 100%. Kurde. Premia za szybkość dostałem, what the fuck. I mamy kolejną jakąś misję? W następnym odcinku to zrobimy oczywiście. Mamy w domu Michaela? Tu jest misja. Czy to za misja będzie u Michaela? Nie wiem. Ale dowiemy się wkrótce, bo widzimy się właśnie w kolejnym odcinku. Dajcie teraz sobie myśleli o takim maratoniku też. A to się będą pewnie dwudniowe filmiki robić. Taki trzydniowy maratonik zrobimy na pewno. Może w tym jeszcze tygodniu, może w środę mi się uda, zobaczymy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.